Na planie filmowym poznałem Tymona Tymańskiego. I tak tam kiedyś wieczorem zwierzyłem mu się no, ze swojego największego marzenia, czyli że po prostu, że ja nie chciałem być nigdy aktorem, tylko naprawdę marzyłem o tym, żeby być wokalistą zespołu rockowego i żeby chociaż tak raz stanąć na scenie takiego prawdziwego rock'n'rollowego koncertu. Na co Tymon mówi: stary, nie ma problemu. Gramy w przyszłym tygodniu w Warszawie, w C D K u na Burakowskiej, koncert razem z Transistorsami. Przynieś jakiś kawałek, wpadnij na próbę, zrobimy e, jakąś punkową wersję i ja cię zaproszę na scenę i, i mamy to. No i to się wydarzyło. I jak pamiętam do dzisiaj e, ten, ten wieczór, pamiętam te czterysta osób, e, które stały pod sceną. Tymon mnie zapowiedział na koniec koncertu. Ja po prostu z, zwariowałem, bo, bo, bo nigdy nie doświadczyłem czegoś takiego. Po prostu nie, nie zdawałem sobie sprawy, jaka to jest potęga, jakby spotkanie dwóch energii. Tego rock'n'rolla, który po prostu drze się ze sceny, z tych wszystkich piecy, głośników, odsłuchów, przodów, mikrofonów, gitar i energia, którą muzycy dostają od publiczności. No to wtedy, nie wiem, człowiek zaczyna lewitować kilka centymetrów nad, nad ziemią. No i tak naprawdę ja sobie gdzieś to poukładałem, że kolega Tymański jest w jakimś sensie ojcem albo matką chrzestną zespołu Doktor Misio, bo to był taki bezpośredni impuls do tego, żeby mm, założyć z moimi przyjaciółmi Pawłem Derentowiczem, gitarzystą, i ma Mario Matyskiem, basistą, zespół Doktor Misio. A potem to już jakoś samo poszło.